O, tutaj a propos filmu, proszenie się o problemy. Nie patrzcie, że tu jest niedosprzątane po królikach, nieistotne. Istotniejsze jest to, że jak wiecie, mam małżonkę, która jest bardziej niż małżonką wspierającą i lubiącą gołębie, ale też jest piątą kolumną trochę. Sieje mi tu dywersję nieraz w hodowli. I tak na przykład w tej chwili, jako że Dzień Kobiet był i mój pragmatyzm nie bardzo jej do końca odpowiada, stwierdziła, że sobie zrobi prezent na Dzień Kobiet. Takiego oto ptoka. Jest to akurat opal z hodowli Adama Braszko. No i generalnie ja tam jakoś strasznie się nie będę upierał, że to jest coś złego. Natomiast jak chciała sobie zrobić prezent, to mogła sobie zrobić prezent albo młody do lotów, albo jesienią, bo gdzieś tam w moim mniemaniu dołączanie teraz jakiegokolwiek gołębia do stada, tym bardziej do rozpłodu, gdzie <clears throat> wszystkie zabiegi praktycznie miały wykonane, no jest bardziej niż nieodpowiedzialne i to jest proszenie się o problemy tylko i wyłącznie. Ale chciała, ma. Tak czy siak lepiej tak, niż by mi miała trutkę sypać tym, co są, więc nie ma co narzekać. Natomiast no uczulam na to, bo to jest, przypuszczam, ja już się generalnie wyleczyłem z tego kłopotu, ale wielu hodowców jeszcze nadal na to cierpi, że jak się coś spodoba, to kiedy bądź jest dokładane do stada i później rodzą się pewne problemy. <clears throat> To jest taka rzecz pół żartem, pół serio. Tutaj pozdrawiam przy okazji WG Roztocze, może gdzieś tu zajrzą. Młode mają być nieoszczędzane, ma być lotowane. No więc, żeby wyszły kolory, mam dać jakąś nakrapianą samiczkę, albo nakrapianą ciemną, albo ciemną, <clears throat> więc taką dostanie. Żeby też mnie żona nie powiedziała, że badziewie jakieś, to dostanie samicę, po której tu jest najwięcej gołębi na hodowli na ten moment. I gdzieś tam najlepiej się sprawują.
Z jednej strony szkoda, no ale jest jak jest. Ja sobie już pierwsze młode chyba się nawet już wykluły z takiego łączenia, gdzie ja chciałem, i później przełączę, bo już w ogóle część młodzieży jest na świecie. Dzisiaj gołębie latają od 15, tak za bardzo nie było czasu w tygodniu, żeby oblatywać je. Raz je żona wypuściła gdzieś bodaj w środę. Była dosyć ładna pogoda. Jeden przyleciał gdzieś tam lekko uszkodzony, ale o, tu jest akurat bobek się wykluł jeden, drugi się kluje. Jest parę tych miejsc, gdzie tutaj ta młodzież, tu jeszcze są jajeczka, tu jeszcze są jajeczka, tu jeszcze są jajeczka. Tutaj chyba już są młodziaczki. Takie jedne z największych. To już są takie, o, bubki. Więc się klują do karmy. Karma, jak widać, na razie jest tak, że jej tu trochę zostaje, żeby te samice, które siedzą, też sobie tą karmę łapały. Zacząłem im teraz dosypywać trzeci dzień płatki owsiane. Jak są gołębie na papce, na karmieniu. Tam jest dokładnie taka sama historia. O, tutaj nawet nie wiem, czy będzie widać. Mi rozciąga ekran. Karmienie się odbywa. Rozpłód. Rozpłód. <clears throat> Dzisiaj będę za chwilę je łączył. Nakarmię je. Miski przy okazji, że jest ładnie, były wymyte, dosychają. Muszę tam jeszcze ogarnąć w celach. Miski, tak jak wspominałem, owinę sobie w worki, w sensie papierem z worków. Dostałem też na testy od kolegi Jarka, Rumaki Przestworzy, pozdrawiam, takie wkładki filcowe. Nie są może zbyt grube, natomiast ten filc jest bardzo mocny. Próbowałem go tu rozrywać, to jest problem, no ale to akurat dobrze. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Sam filc, o, coś mi się tu... Sam filc może to trochę będzie bida. Znaczy może, nie może, byłoby dobrze, ale chcę sobie zawinąć workami, żeby mieć później mniej sprzątania. I też chciałem zobaczyć, jak to się sprawdza, to co kiedyś Many mówił, że farba drukarska gdzieś tam z tych worków spowoduje to, że robactwa będzie mniej. A tutaj no to wszystko wyje.
Bardzo, bardzo im tu tęskno. Mówię, część tych par przełączę, część zostawię. No i niech się dzieje. Niech się dzieje. Też pod ostatnim filmem gdzieś tam się pojawił jeden komentarz, który trochę mnie, znaczy dał mi do myślenia, może tak przypomniał mi, gdzie jest moje miejsce w szeregu. A propos tego, że tutaj pan sugerował, że co rok coś kombinuję, coś zmieniam, karmy, produkty i tak dalej, a wyników jak nie było, tak nie ma i że może lepiej zająć się pracą przy gołębiach, a nie nagrywaniem. Więc tam postarałem się w miarę grzecznie panu wyjaśnić, że zasadniczo karma od jakiegoś czasu jest w większości taka sama. U lotowych gołębi fakt w tamtym roku była testowana Versele-Laga, ale bazą była karma Zbyszka, tak jak rok wcześniej. O, widzę, gołębie zaczynają patrzeć, bo już pojawiła się bura. Już albo nie już, albo dopiero, więc pewnie będę musiał odgonić. Produkty są od dłuższego czasu Centrum Zdrowia. Też była jakaś próba zamienienia tych produktów na inne, ale o podobnym profilu, bynajmniej w gołębniku rozpłodowym, nielotowym, więc gołębie lotowe na dobrą sprawę to na Centrum Zdrowia są prawie od samego początku. Fakt, jakieś pojedyncze produkty są tutaj wprowadzane czy testowane, ale najczęściej w okresie martwym, raczej w sezonie nie zmieniam nic, albo staram się zmieniać jak najmniej. O, tu już coś pikuje. Dobra, sorry, muszę gonić. No, gdzieś uderzyła bardzo daleko w polach. Ale nie wiem w sumie, czy złapała tego gołębia, czy nie, bo jak dobiegłem, to ona zdążyła już gdzieś tam odlecieć. Gołębia nie znalazłem, pierza nie znalazłem, więc być może unik zrobił, a po prostu jak mnie widziała, to odpuściła. Wracając. Więc produkty jakoś staram się zasadniczo pilnować jednych, żeby te gołębie przez dłuższy czas, przez kilka sezonów były na tym samym programie, systemie. Zmieniam jakieś pojedyncze rzeczy, a też taką mam naturę, że lubię kombinować. Staram się to robić z głową. Oczywiście będą tego efekty lepsze lub gorsze, czy wręcz tragiczne. Ale no natury swojej też tak szybko nie da się zmienić. Więc i tak myślę, że dużo rzeczy gdzieś tam starałem się wyeliminować.
To, że nagrywam, to jest długa historia. Nie bardzo chce mi się poruszać ten temat. W zasadzie czemu, po co i dlaczego. Wierzcie mi, że to najwięcej to daje mnie. Po prostu w kontaktach z ludźmi jest mi dużo łatwiej. A i też można powiedzieć, że trochę to polubiłem. <clears throat> Więc gdzieś tam sobie bajdurze i coś tam nagram i wrzucę. Oczywiście jak ktoś uważa, że tam nie ma nic ciekawego, wszystkie komentarze są mile widziane, jak są kulturalne i nie mam z tym żadnego problemu. Ale też jak komuś coś się nie podoba, to po prostu można nie oglądać, nie ma żadnego problemu. Nikt nikogo do niczego nie zmusza. A jeżeli ktoś tam popatrzy i nie popełni moich błędów, to tyle będzie do przodu. Może chociaż jednej osobie to gdzieś tam pomoże. A może i nie. Więc tak to wygląda. Oczywiście a propos tego, że wyników jak nie było, tak nie ma. Może tak być, że mimo najszczerszych chęci, ogromu pracy, który staram się tu w to wszystko wkładać, teoretycznie posiadania jakiegoś tam materiału, nie z łapanki, nie pierwszego lepszego, tylko myślę, że było nie było w jakimś tam stopniu z jakąś renomą, <clears throat> mniejszą lub większą, wiadomo, nie wszystko wszędzie się sprawdzi. Być może źle trafiłem, być może jestem po prostu za tępy i nie umiem tego dobrze poprowadzić i wyniki są jakie są. Ale to myślę czas pokaże. <clears throat> Ja też jakby nie mam, no biorę na klatę to, co robię i jeżeli coś nie wyjdzie, to nie wyjdzie. No. Wiadomo, że są hodowcy, którzy wezmą jakieś gołębie od kogoś tam i w przeciągu 2 czy 3 lat są mistrzami nie do pokonania. No, być może mają taki talent, być może dużo szczęścia, może mi czegoś brakuje. To jest jakby no inna para kaloszy. Natomiast uwierzcie mi, że staram się swoją robotę wykonać najlepiej jak potrafię i na tyle, na ile są możliwości i czasowe, i finansowe, i wszelkie inne. Ale też koniec końców gołębie mają być dla mnie, a nie ja dla gołębi, więc też no póki mi to sprawia przyjemność i radość samo chodzenie koło tego, to wynik, mimo że jakieś tam ambicje mam, czy może kiedyś miałem większe, ale już ochłonąłem z tych ambicji, przerostu ambicji, to po prostu chcę sobie hodować te gołębie, lotować nimi, nie oszczędzać ich za dużo, żeby sobie gdzieś tam wyselekcjonować poprzez to lotowanie takie gołębie, którym będzie odpowiadało moje prowadzenie, moja ręka i I po prostu ten system, czy ta hodowla, może to się nigdy nie uda, może zawsze gdzieś to będzie kulało. Trudno, póki mi to sprawia radość, to to jest moje i tego nikt mi nie zabierze. I tego wszystkim hodowcom życzę. Nie bądźcie niewolnikami, tylko ludźmi wolnymi. Róbcie to, co uważacie za słuszne i to, co lubicie, to, co wam sprawia radość. Bo chyba to jest tak naprawdę istota tego fajnego hobby, sportu, czym to dla kogo tam jest. Także pozdrawiamy.